Tymczasem Przemek na miejsce premiery swojego szerszenia wybrał Szreniawę pod Poznaniem. Ta lokalizacja nie jest przypadkowa.
Słuchajcie, jesteśmy niedaleko miejsca, gdzie narodził się Tarpan. I samochód ten zyskał w świadomości narodu swoje poczętne miejsce. I wiecie co? Nawet powstało Muzeum Tarpana.
Ekspozycja poświęcona Tarpanowi to część zbiorów tutejszego Muzeum Rolnictwa. W końcu ten wóz wytwarzany był przez fabrykę samochodów rolniczych. Zgromadzono tu wszystkie możliwe wersje nadwoziowe, a także unikatowe prototypy.
To był wtedy dobry samochód. Trochę to prześmiewcze, ale prawda jest taka, jaki mieliśmy wybór? Mieliśmy trzy cztery samochody na krzyż, więc to musiał być dobry samochód. Tutaj w muzeum udało się zebrać osiemnaście wersji Tarpanów, jakie zostały wyprodukowane w Polsce. I wiecie co? Uważam, że to jest dziewiętnasta wersja i idealnie tutaj pasuje.
Już w P R L u rozważano do Tarpana transfer technologii z zachodu, więc czemu nie? Ile kosztował żółty szerszeń? Łącznie osiemdziesiąt tysięcy sześćset pięćdziesiąt złotych. Przemek wydał więc na swój projekt o ponad siedemnaście tysięcy mniej niż Grzesiek. W tę kwotę wliczony jest remont i wyposażenie przyczepy, a także nowe gadżety, które pojawiły się w żółto-czarnej kabinie. Zresztą najlepiej wszystko wyjaśni sam twórca.
Ten Tarpan jest Tarpanem dwudziestego pierwszego wieku. Wyposażyłem go w automatyczną skrzynię biegów, napęd na cztery koła, skórzaną tapicerkę z elektrycznymi fotelami, w klimatyzację i fajny zestaw audio. <laughs> Oczywiście muszę wam się do czegoś przyznać. No nie jestem rolnikiem, więc jakie jest przeznaczenie tego Tarpana? Aktywna turystyka, bo jestem zapalonym offroadowcem. I dodatkowo na bazie oryginalnej przyczepy do Tarpana, takiej jak znajduje się w tym muzeum, zdecydowałem się zbudować przyczepę do aktywnej turystyki. I jak ten zestaw się prezentuje, jak działa? Chodźcie, przejdziemy się.
Podróż będzie dość długa, bo na testy w terenie Przemek wrócił w okolice Warszawy.
No, to są piękne warunki przyrody. I to jest aktywna turystyka poza asfaltem. A to jest moja przyczepa.
Przyczepa ma rozkładane podpory, takie jak klasyczna przyczepa kempingowa.
Muszę ustabilizować przyczepę, bo na górze jest namiot, w którym będę chciał spać, no i nie chciałbym, żeby to się wywróciło. Ten czarny boks skrywa lodówkę turystyczną, akumulatorową, dzięki czemu mogę przechowywać żywność bez potrzeby posiadania prądu. Jest lodówka, jest zamrażarka, wszystko na swoim miejscu.
Ale najważniejszy element wyposażenia kryje się na dachu.
Tak szybko można dom zbudować. A potem jeszcze szybko się do niego dostać. I proszę bardzo, na pięterku sypialnia. I powiem wam szczerze, już się nie mogę doczekać, żeby tym zestawem wyruszyć w jakąś podróż. I co jest ważne, jak się śpi na górze, nie zjedzą nas dzikie zwierzęta. Nie wpełźnie tu jakieś robactwo. Jest naprawdę piękny, komfortowy wypoczynek z cudownym widokiem.
Na pace kryje się też rozkładana kuchnia.
I teraz tak, mam gdzie gotować, mam gdzie trzymać żywność, mam gdzie spać. Czego trzeba więcej? Offroadu. Muszę wam kilka rzeczy pokazać. Po pierwsze, Tarpan przejął wszystkie funkcjonalności napędu z Frontery. Bo jak jedziemy w teren, to potrzebujemy napędu na cztery koła. Potrzebujemy reduktora. Oczywiście zostawiłem też tryb sportowy skrzyni biegów, tryb zimowy skrzyni biegów, ale dołożyłem kilka rzeczy, jak chociażby tablet. W nowoczesnych samochodach musi być tablet. I ten tablet tutaj spełnia funkcję takiego komputera pokładowego, który pokazuje mi wiele parametrów pracy samochodu. Na górze jest głośnik i co jest ważne, te elementy są demontowalne. I jak już zmęczę się jazdą w terenie i chcę sobie odpocząć przy przyczepie, to mam telewizor, mam od razu do tego czysty, krystaliczny dźwięk, a jak wracam, wieszam i z powrotem spełnia funkcję dojazdy. To co? Ruszamy! Przyczepka sobie czeka, a ja jadę na testy Tarpana w terenie.
Mało kto wie, ale Tarpan miał swój mały wkład w rozwój polskiego sportu motorowego.
Taka ciekawostka. Tor Poznań powstał na poligonie po to, żeby było gdzie testować prototypy Tarpanów. Jak czytam sobie nazwy prób, które tutaj są, płyty, kamienie, rynna, wykrzyże, to przypominają mi się stare filmy dokładnie z tamtych testów. Więc gdzie ja mogę stestować mojego szerszenia, jak nie tutaj?
Płyty ułożone są pod różnym kątem na przemian. Tarpanem na resorach telepałoby niemiłosiernie, a Przemka szerszeń sunie po nich jak Rolls.
Ha! Próba po płytach zaliczona, a teraz typowo utwardzona droga wiejska kamieniem w latach siedemdziesiątych. Tarpan musi sobie z tym poradzić. He. I to jest ta przyjemność. Niezależne zawieszenie powoduje, że samochód prowadzi się swobodniej.
Trzecia próba to wjazd na ruchomą przeszkodę. Bardziej dla zabawy niż dla nauki, ale w końcu do tego służy off-road. Buda Tarpana jest znacznie lżejsza niż nadwozie Frontery, dlatego w terenie to połączenie sprawuje się świetnie.
I rura. Kurde, to jest po prostu fenomen. Ten samochód na takiej trudnej próbie jak ciężki piach radzi sobie po prostu rewelacyjnie. Więc teraz przed nim ostatnia próba, żebym mógł powiedzieć, że mój Tarpan wyląduje na szczycie.
Ten test to jednak formalność.